Lumbago! Lumbago! Ja myślałam, że właśnie lecisz do Ameryki.
Jest niezapowiedziany strajk bagażowy na Heathrow.
O Boże.
Dobra, zrobię sobie kawę, a potem się wykąpię.
Dobrze, nie!
A co, masz tu jakiegoś faceta?
Czym mogę pomóc?
Jak pan widzi, utknąłem w wannie.
Tak, a jak ciągnąć?
Proszę cię.
Nie, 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 jak podniesiecie nogi do góry, to głowa będzie pod wodą.
Jezu, co było pod Bangkokiem?
Bo moralność, proszę pani, to... to rzadkość.
A, nie, przestańcie, złamiecie mi na pół.
Carpaccio! Siad! Leżeć! Anabel, musisz stąd wyjść!
Wyjść awaryjnych w samolocie mamy osiem. Cicho! Cicho!
Panie! Ustaw precz od mojej żony.
Do mnie! Uwielbiam rodzinę królewską.
O, o. Co powiedziałaś?
Przypominasz mi mojego dziadka. E, Posunęłam siostrę.
Co?
Znaczy, przesunęłam wizytę u siostry na jutro. Konia! Królestwo za konia!
Koń! Koń, to chyba o mnie mowa. Do widzenia państwu.
Panie, no jak będę chciał posłuchać pianina, to se pójdę do filharmonii. No kończ pan!
Kto zakręcił wodę?
Władze.
Jakie władze?
PiS, PiS, mo, tak.
Mo?
Zrobiłem pacjentowi dwa zastrzyki. Ból przejdzie i powinien wyjść z wanny.